Dzisiaj mam dla Was totalny hicior, jak zdobyć za darmo kalendarz adwentowy z kosmetykami w środku wartymi około dwa i pół tysiąca złotych. No po prostu musicie to zobaczyć, zapraszam Was do oglądania. Oto mój worek z rzeczami do kalendarza adwentowego. Mamy tutaj dwadzieścia pięć sztuk totalnie za darmo. Tak jak mówiłam, wartość tych kosmetyków i gadżetów w środku to około dwa i pół tysiąca złotych. I słuchajcie, to jest strona Cult Beauty, to są droższe kosmetyki, trzeba tam wydać około dwieście euro, żeby dostać takie gadżety. Raz na trzy miesiące coś takiego dodają. I na przykład bierzecie sobie kalendarz adwentowy jakiś stary, albo po prostu kupujecie jakiś tani z Action za pięć dyszek i wsadzacie to i po prostu macie deluxe kalendarz adwentowy za darmo. Ale żeby nie było tutaj tak wszystko ładnie, fajnie, kolorowo. Słuchajcie, ja z tym workiem miałam przeprawę. Na początku miałam przeprawę z zamówieniem, no bo żeby to dostać, musiałam coś tam zamówić za określoną kwotę. I możecie mi powiedzieć, że to nie jest totalnie za darmo, ale dla mnie jest dlatego, że po pierwsze i tak bym robiła tam zakupy, po drugie, jak widzicie, na kalendarze adwentowe wydaję po kilka tysięcy i co ja dostaję w tych sklepach, w tych drogeriach? Po dwie, trzy próbki w saszetce. U nas czegoś takiego po prostu nie ma, więc to są mega okazje. Miałam problem z zamówieniem, ale o tym problemie opowiem Wam dzisiaj o piętnastej, bo właśnie tam otworzę kalendarz adwentowy, który kupiłam na tej stronie, w ogóle najdroższy ever. A jeżeli chodzi o problem z tym workiem, to oni mi go nie wysłali, słuchajcie. Ja do nich napisałam, poprosili mnie o zdjęcie takiego dokumentu, który jest zawsze w zamówieniu, oraz o zdjęcie paczki i słuchajcie, szybciutko mi wysłali ten worek. No i dobra, zaczynamy wszystkie produkty pokazywać i oczywiście przeliczę Wam wszystkie ceny, żebyście wiedzieli, co ile kosztuje. Jeśli chodzi o ten kosmetyk, Oskia jest to mi znana marka. Mamy tutaj piętnaście mililitrów maseczki do twarzy, to jest podobno światowy hit, nigdy jej nie używałam. Całkiem spora próbka, no nie? Jej cena to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To jest maseczka przeciwstarzeniowa, złuszczająca i rozświetlająca, więc mega jestem zainteresowana, żeby to przetestować. Wyciągamy kosmetyk numer dwa i do tej torby dają tutaj swoje bestsellery, nie dają jakichś takich rzeczy, które im się nie sprzedają i powiem Wam, że ten kosmetyk ja już mam, to jest kwas traneksamowy. Tutaj oni pokazują, żeby to używać na noc, na spokojnie można używać to na dzień i to jest super produkt do rozjaśniania przebarwień, więc na pewno będę go stosować, bo już sobie go kupiłam, ale fajnie jest mieć drugi i ogólnie ciężko dostać kwas traneksamowy w Polsce, więc zawsze sobie ściągam go z Cult Beauty i to jest taka budżetowa wersja. Ta firma jest u nas dostępna w Sephorze, ale akurat dokładnie tego produktu nie ma. Na stronie Cult Beauty też ma dużo opinii, kosztuje osiemdziesiąt złotych i mamy tutaj bardzo fajny, wygodny aplikator w postaci takiej pompeczki. Tamten produkt już mam, więc będę miała na zapas. Kolejna fajna sprawa to jest, słuchajcie, zniżka na zakupy aż dwadzieścia euro, więc na tej karcie podarunkowej mamy około dziewięćdziesiąt cztery złote, więc naprawdę bardzo dobrze. Jedziemy dalej, wyciągam coś ze środka i powiem Wam, że bardzo, bardzo ciężkie.
O, kojarzę to, słuchajcie, taka próbeczka właśnie z tej firmy Glow Recipe była w kalendarzu adwentowym z Douglasa. Bardzo malutkie to było opakowanie, ale pamiętam, że byłam mega podjarana właśnie tym kosmetykiem, bo chciałam go wypróbować, to teraz mam, oj, w dużej pojemności, zobaczcie. Wielki słoiczek z maseczką arbuzową do twarzy. Ona jest na noc w konsystencji żelowej, więc po prostu nakładamy sobie ją zamiast kremu. Ładne w ogóle opakowanie ma ta firma, no nie? To jest produkt pełnowymiarowy, można kupić właśnie w tej pojemności trzydzieści mililitrów, ale również w większej i wychodzi za niego sto dziewięć złotych. I ostatnio zauważyłam właśnie, że te maseczki w konsystencji żelowej na noc są bardzo popularne i wiele firm je produkuje. Ale mój klasyk i ulubieniec jest to Laneige, koreańska firma. Ona jest dostępna w Sephorze, też rabaty na nią wchodzą, więc dodam wam linka w opisie do Sephory. Jeżeli będzie rabat, to też wam o niej napiszę, bo mega, mega polecam. Dalej widzę tutaj jakaś saszetka, zapewne będzie to maseczka w płachcie z firmy By Terry. Słyszałam o niej, widziałam nawet, że mieli kalendarz adwentowy, ale jakoś długo trzeba było czekać na jego wysyłkę, więc bym się nie wyrobiła przed vlogmasami, więc odpuściłam. I tutaj mamy bardzo ciężką, więc będzie to mocno nawilżona maseczka do twarzy z różą. No i co? W środku niby jedna maseczka, ale wiecie jaka jest cena? siedemdziesiąt cztery złote, więc naprawdę drogi produkt, ale widziałam dobre opinie o niej na stronie, więc jestem mega niej ciekawa. Szósta już rzecz, czyli troszeczkę tak mikołajkowo, to będzie paletka, zobaczcie, Huda Beauty. Już w jednym właśnie beauty bagu z Cult Beauty miałam paletkę w kolorze czerwonym, a tym razem mamy zieleń. Fajnie, że Huda Beauty, ale zupełnie nie moje kolory, więc pewnie gdzieś tam pójdzie na wyprzedaż po jakiejś okazyjnej cenie. sto trzydzieści osiem złotych kosztuje ta paletka na stronie Cult Beauty. A ja przypominam Wam, że z Huda Beauty otwieram kalendarz adwentowy na moim kanale w kształcie takich ust. Możecie sobie zobaczyć, jest właśnie oddzielny odcinek z tego. Raczej tutaj pielęgnacyjny kalendarz adwentowy, ale była paletka. O, i teraz mamy z firmy Honest Beauty kredkę do ust. Odcień chyba nie jest zły, myślę sobie, że czasem dają jako gratisy gorsze kolory, a tutaj cena to sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kolejny kartonik, firma Fresh. Z tej firmy jest bardzo popularny produkt do mycia twarzy, a tutaj mamy różaną maseczkę. Takie mniejsze opakowanie, w środku mamy drobinki róży i pojemność to piętnaście mililitrów. Cena za taką maseczkę to pięćdziesiąt sześć złotych. Ja tam do środka sięgam, ale tutaj cały czas mi coś od początku wystaje. Widzę, że to jest dosyć spora kosmetyczka Cult Beauty i ona jest normalnie dostępna u nich na sklepie, można sobie ją kupić. Środek ma wypełnienie jak kalendarz adwentowy właśnie z Cult Beauty. I słuchajcie, dlaczego ja go nie miałam, dlaczego go nie otworzyłam? Ja się do nich zapisałam, żeby wysłali mi powiadomienie, jak tylko dodadzą kalendarz adwentowy do sklepu. No i co? Strona padła. Odświeżałam co kilka minut, no i niestety później jak tylko włączyła się, to został wyprzedany, więc trudno. Ale myślę, że nagranie tego filmu to też jest fajny pomysł, ponieważ naprawdę często pojawiają się u nich te gratisy, no i jak widzicie, to są tak ogromnej wartości, a jeżeli chodzi o kosmetyczkę, osiemdziesiąt złotych. No dosyć sporo, no ale to też jest drogi sklep, więc tak sobie tutaj policzyli, no już tutaj nie ma co z tym dyskutować. Okej, tutaj mi wystają dwie rzeczy, więc zacznijmy od tej pierwszej. I mamy Superhero, jest to maskara firmy It Cosmetics. Ja sobie od nich kupiłam taki krem B B z wysokim filtrem, ale jeszcze go nie używałam. To jest tusz do rzęs, który nadaje objętości. Mamy tutaj wersję Travel Size, która ma pięć mililitrów i kosztuje ona aż pięćdziesiąt sześć złotych. No dobra, lecimy z kolejną saszetką, która nam się tutaj pojawiła i tutaj mamy płatki pod oczy. To jest stworzone przez jakąś znaną osobę, więc od razu już na pewno przez to też podbija cenę dość wysoko. Normalnie sprzedają je w opakowaniu sześć par, tutaj mamy jedną, więc akurat fajnie, żeby przetestować, wypróbować, choć ja po prostu nie lubię przepłacać za takie maseczki w płatkach pod oczy. Wychodzą za dwadzieścia jeden złotych i one są takie metaliczne, wręcz świecące, błyszczące, więc na pewno na jakiś vlogmasach je nałożę i pokażę Wam, jak wyglądają. Numer dwanaście, więc wyciągnę coś z samiutkiego końca. Tutaj niby malutki produkt, ale jest to firma Drunk Elephant, bardzo znana. Lala Retro to jest krem do twarzy, e, podobno świetny, w szczególności na noc do stosowania, taki bardzo gęsty, treściwy. No i powiem Wam, że z tej firmy też coś fajnego kupiłam i nagram Wam oddzielny film, bo po prostu będziecie w szoku, co oni wypuszczają. pięć mililitrów wychodzi za dwadzieścia sześć złotych. Kolejny kosmetyk, o, firma Charlotte Tilbury. I z tej firmy otwierałam no najpiękniejszy kalendarz adwentowy w tym roku. Specjalnie pokazuję Wam tylko pudełeczko, bo jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to po prostu nie chcę Wam zdradzać, żebyście mieli niespodziankę, ale jest tak cudny, ale też mega drogi. Tutaj mamy kosmetyk pełnowymiarowy Pillow Talk Diamonds do ust i słuchajcie, to jest coś takiego, co nakładamy sobie na szminkę, no i po prostu tworzy on nam taki nietypowy efekt. Zaraz Wam pokażę z bliska, widać tutaj drobinki, a jeżeli chodzi ogólnie o firmę Charlotte Tilbury, to mam swój ulubiony produkt od nich, zaraz Wam go pokażę. Natomiast to jest pełnowymiarowy kosmetyk, cena sto czterdzieści siedem złotych. Do tanich oni nie należą, ale powiem Wam, to jest moja ulubiona pomadka w odcieniu Pillow Talk. No już mi mało jej zostało, ale całe szczęście mam drugą, jest naprawdę idealna, nudowa. Następny kartonik jest bardzo, bardzo duży. Glow Day and Night. Mamy tutaj kosmetyk pełnowymiarowy o zawrotnej cenie dwieście dziewięćdziesiąt jeden złotych. I to jest serum Superfoods. Przede wszystkim jest tutaj olej z zarodków grzybów reishi. Nie wiem, czy to dobrze czytam. Pierwszy raz w ogóle o nich słyszę. Nawadniają oraz nadają właśnie skórze blasku, czyli tego tutaj glow. Prawie trzydzieści mililitrów ma ten kosmetyk. No i pierwszy raz słyszę o tej marce, więc fajnie będzie przetestować, ale w ogóle bardzo, bardzo drogi produkt tutaj, no nie? I z samego końca kolejna rzecz, jakaś tubeczka. Tutaj mamy krem z filtrem Unseen Sunscreen. Zobaczymy, jaka będzie konsystencja. To jest piętnaście mililitrów, niby małe opakowanie, ale można właśnie w takiej pojemności kupić go na stronie. I wychodzi on za osiemdziesiąt złotych. Ja jednak wolę budżetowe filtry, bo po prostu nakładam je codziennie w dużych ilościach, No i tutaj mamy trzydziestkę, no ja wolę osobiście pięćdziesiątki, ale teraz jak tak bardziej siedzę w domu, no to spoko, mogę sobie tą trzydziestkę wypróbować. Iconic. I kolejny tusz do rzęs, wcześniej mieliśmy malutkie opakowanie, tutaj natomiast jest pełnowymiarowe. Oczywiście w kolorze czarnym, no i uważam, że tutaj nad tuszami do rzęs nie ma co się zbyt rozwodzić, bo to jest po prostu ile ludzi, tyle opinii, jednej osobie taka szczoteczka pasuje, drugiej inna, więc wiecie. Ale jeżeli chodzi o cenę, sto jeden złotych. Zbyt dużo produktów nam tutaj chyba nie zostało. Ciekawe, co to jest, czy jakiś serum, czy olejek? O, jest to w szklanym opakowaniu, więc całe szczęście. So Rich za siedemdziesiąt złotych aż. Mamy tutaj pełnowymiarowy produkt. Jest to olejek do skórek i paznokci, więc super. Muszę tego używać, bo po prostu od tych kartonów, od tych okienek po prostu cały czas mam wysuszone dłonie. Moja wersja to brzoskwinia i wanilia. Mamy tutaj oczywiście witaminę E. Powiem Wam, że zapach cudny, za chwilę sobie go postawię na wierzchu gdzieś, żeby go używać. No i następnie widzimy tutaj jakaś biała tubeczka. Doktor Barbara Sturm. Słuchajcie, to jest, są niemieckie kosmetyki, bardzo drogie, właśnie jest na Cult Beauty. Kalendarz adwentowy z tymi kosmetykami, ale odpuściłam totalnie, ponieważ czterysta sześćdziesiąt euro on kosztuje, za dużo. Ogólnie jeżeli chodzi o ten produkt, jest to krem do twarzy. Jest informacja, że jeżeli nie nosimy podkładu, możemy go nałożyć. Zamiast tego, choć po prostu on ma szereg składników odżywczych, nawilżających, ale nie ma koloru. To są produkty niemieckie. Jeżeli chodzi o pojemność tego produktu, to dwadzieścia mililitrów i bardzo drogo wychodzi za taką próbeczkę, ponieważ dwieście siedemdziesiąt sześć złotych. Pełnowymiarowy produkt ma pięćdziesiąt mililitrów, więc całkiem duża próbka, no nie? Tym razem troszkę mniejsze opakowanie w niebieskim kolorze. doktor Dennis Gross, to też są znane kosmetyki, drogie. Mamy tutaj krem pod oczy, próbkę pięć mililitrów, więc nie jest to wcale tak mało. B trzy Adaptive Superfood Stress S O S Eye Cream, czyli krem pod oczy przeciwstresowy. Kurczę, no naprawdę bardzo ciekawe sprawy. Oni mają bardzo nowoczesne kosmetyki, mają też te maski L E D owe u siebie w ofercie. O tym produkcie to można by opowiadać kilkanaście ładnych minut, ale nic dziwnego, skoro za tak wysoką cenę sprzedają te kosmetyki, no, no to kurczę, muszą napisać, o co tutaj chodzi. Cena to sto dziewiętnaście złotych. Kolejna dość spora tubka. O, i pierwszy produkt, słuchajcie, do włosów, tego jeszcze tutaj nie było. Jest to maska intensywnie nawilżająca, trzydzieści mililitrów z firmy Living Proof, dwadzieścia sześć złotych za nią wychodzi. Następnie saszetka z maską w płachcie. E, tutaj widzimy imbir i witamina C. W ogóle fajny wygląd tego słoiczka. Jeżeli chodzi o cenę, to dziewiętnaście złotych, jedna sztuka oczywiście w środku. No i ona dzięki właśnie tej witaminie C ma działanie rozjaśniające. Malutkie opakowanie i widzę tutaj kosmetyk z tej samej firmy, co była ta maseczka arbuzowa Glow Recipe. Jest to serum do twarzy rozjaśniające, wygładzające, w ogóle bardzo fajne mają opakowanie pełnowymiarowe właśnie w kształcie ananasa, bardzo, bardzo fajne.
E, tutaj jest próbeczka cztery mililitry, trzydzieści trzy złote za to wychodzi. I tutaj kolejny produkt z firmy Verset. Już obczaję sobie na stronce, co o nim piszą. Jest to kosmetyk, który nakładamy na noc na twarz. Zawarty w nim kwas glikolowy oraz mlekowy będzie działał złuszczająco, więc rano obudzimy się z przepięknie rozświetloną skórą. Jeżeli chodzi o pojemność, to piętnaście mililitrów. Taką pojemność również możemy kupić na stronie za pięćdziesiąt pięć złotych i nie jest to wcale tak mało, ponieważ tego typu produktów nie nakładamy dzień po dniu, tylko co jakiś czas. Patrzcie, ciągle coś wyciągam, wyciągam i się nie kończy. Kosmetyk Kate Somerville. Kolejny produkt złuszczający, tym razem jest on do mycia i nakładamy go na dwie minuty. Wychodzi za niego pięćdziesiąt osiem złotych. Mamy tutaj pojemność siedem i pół mililitra. Na stronie najmniejsze można kupić piętnaście. Coś następnego, kurczę, muszę poużywać tych produktów złuszczających. Ostatnio odstawiłam wszystko, bo tak mi się zepsuła skóra, że po prostu miałam ją tak wrażliwą, że nie chciałam jej dodatkowo podrażniać. A tutaj co mamy? Tutaj znalazłam produkt z firmy U Beauty, bardzo drogi, dziesięć mililitrów, kosztuje aż trzysta złotych. I słuchajcie, to jest produkt na przebarwienia. Właśnie ma nam je redukować oraz ma działanie wygładzające, rozświetlające i zmniejsza pory, więc dużo obietnic, trzy stówy, naprawdę sporo. Powiem Wam, że tych produktów na przebarwienia trochę już mam, ale czekam z nimi, żeby moja skóra się uspokoiła. Dopiero wtedy, jak już będzie czysto, że tak powiem, same przebarwienia, to będę stosować. Słyszeliście o tej firmie? Stosowaliście? Ja jeszcze nigdy od nich nic nie miałam. A w środku już, słuchajcie, pusto, więc została nam tylko ta kosmetyczka. Ona, ona jest dwudziestym szóstym produktem i już Wam pokazuję wszystkie obok i przeliczenie dokładnej ceny. No ja po prostu nie mogę, zobaczcie, tyle tych produktów za friko. dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt pięć złotych. Odkąd ja na tej stronie Cult Beauty kupuję, odkąd widzę te beauty bagi, to nigdy nie widziałam o takiej wartości, prawie dwa i pół tysiąca. Szok! Jestem bardzo ciekawa, co myślicie o tym zestawie i czy w ogóle widzieliście na polskich stronach takie bogate gratisy, bo mi się nigdy nie zdarzyło. No i cóż, ja ze swojej strony jedyne co muszę Was przeprosić, że tak późno nagrywam ten odcinek, bo tego już nie ma, ale to co jakiś czas się pojawia, więc myślę, że za jakieś dwa miesiące powinien być z powrotem taki beauty bag. Słyszeliście, że były tutaj problemy. Po pierwsze, że mi tego nie wysłali, po drugie, bardzo długo szło do mnie tamto zamówienie, ale to opowiem w kolejnym odcinku o godzinie piętnastej. Zapraszam Was do oglądania, żebyście zobaczyli. A kto dotrwał do końca i ma chęć napisać jakiś komentarz, no to napiszcie próbka, no bo takich próbek za darmo nigdzie nie ma jak na Cult Beauty, więc jestem mega zadowolona i po prostu zawsze czekam z zakupami u nich na jakieś właśnie takie promocje z tymi dodatkowymi gratisami. O, piesek tutaj, zobaczcie, piesek tutaj przez całe nagranie nam towarzyszył. Zostawcie kciuk w górę, dzwoneczek, jeżeli Wam się filmy moje nie pokazują. No i do zobaczenia już o piętnastej. Buźka, pa pa!